Witam dzisiaj na szczególnym wydarzeniu, jakim jest wernisaż prac pana Jerzego Springera pod nazwą Igrając ze słońcem. Dzisiejsze wydarzenie uświetni swoją obecnością pan Dominik Górny oraz Grzegorz Tomaszewski. Panowie zaprezentują sztukę słowa i muzyki. Chciałabym serdecznie przywitać starostę wągrowieckiego Tomasza Kranza. Witam burmistrzów oraz wójtów. Witam zastępców burmistrzów oraz wójtów, przewodniczących rad. Witam serdecznie pana Marka Daniela. Już tutaj witamy pana bardzo serdecznie. Witam serdecznie wszystkich radnych różnych szczebli samorządu lokalnego, dyrektorów jednostek i kierowników wydziałów. Brawo, proszę Państwa. Witam szczególnie także przyjaciół Miejskiego Domu Kultury oraz dzisiejszych autorów. Drodzy Państwo, zebraliśmy się tu z powodu artysty, tak mogę śmiało powiedzieć, i chciałabym przybliżyć krótką notkę biograficzną na temat pana Jerzego. Jego twórczość jest bardzo urozmaicona. Maluje farbami akrylowymi i olejnymi. Niektóre obrazy wykonuje także w technice monotypii. Jego pasją jest także, jak możemy się tutaj zapoznać, fotografia. Pan Jerzy urodził się w Wągrowcu, ukończył Państwowe Liceum Szkół Sztuk Plastycznych w Bydgoszczy, natomiast na przełomie lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych studiował w Państwowej Wyższej Szkole Sztuk Plastycznych w Poznaniu na Wydziale Architektury Wnętrz i Wzornictwa Przemysłowego. Dyplom uzyskał w pracowni projektowania mebla pod kierunkiem docenta Władysława Wróblewskiego. Jest radnym samorządu od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego. Obecnie pełni funkcję wicestarosty wągrowieckiego. Brawa dla pana Jerzego.
Dobry wieczór Państwu. W istocie ten wieczór jest prawdziwie dobry, a nawet bardzo dobry, bo jesteśmy w doskonałych nastrojach, bo mamy przyjemność podziwiać bardzo dobrą twórczość. Bardzo dziękuję, dostojny panie starosto, za zaproszenie do wzięcia udziału w tym cudownym wieczorze. Chociaż nie, to nie będzie wieczór. Przecież igramy ze słońcem. Igramy z myślami, z marzeniami, igramy z tym, co jest za nami, przed nami, obok nas, a na pewno w nas. I taka też jest twórczość naszego wspaniałego artysty.
Właściwie patrząc na te obrazy, spoglądając na zdjęcia, to są pewne widoki z naszych autorskich okien. Widok z mojego okna. Taki widok jak ten nie jest na chwilę. Wieczność teraz uczy się żyć na ziemi. Nie wiem, ile wiosen spóźni się o jedną miłość. Ile dnia będzie mieć w sobie mój dzień. Opieram się o parapet nieba powszedniego i patrzę na horyzont. Księżyc po swojemu księżycuje, grajek wiatr, rozmienia miedziaki liści i tylko mały świerszcz wie, że w kasynie życia ważniejsza gra niż wygrana. Żeglarzu o spojrzeniu dumnym jak bałtyckie fale i sercu, w którym wichry. Masztem męstwa przebij zwątpienie, a ominiesz mielizny klęski. Choć przeciwności szturmują cię jak zaciśnięte w pięści fale, z piętrzeniem odwagi zatop strach. Ponaglony sztormem pragnień, żegluj, dopóki twojej łodzi nie unicestwi rdza czasu.
Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim Państwu za to, że jesteście, że poświęciliście swój czas i że możemy wspólnie podziwiać to wydarzenie. Chcieliśmy stworzyć wydarzenie kulturalne, więc najpierw pan Dominik, następnie pan Grzegorz wprowadził nas w pewien nastrój, a ja za chwileczkę spróbuję powiedzieć coś. Ja sobie gdzieś tam w głowie układam jakieś projekty, chcę coś zrealizować i zrealizowałem taki projekt zdjęć czarno-białych, czyli Gdynia widziana od strony portu, od basenów portowych na stulecie Gdyni.
Fotografia czarno-biała, nawiązująca do tych lat, gdzie królowała fotografia oczywiście obrabiana chemicznie. Wszystko już było gotowe, obrobione, naklejone, ramki zrobione i ciach, wchodzi pandemia i wszystko, jak to niektórzy mówią, w piach. Zawiesiłem te zdjęcia, one sobie troszeczkę powisiały w Pomorskim Związku Żeglarskim, ale właściwie nie było komu to pokazać. Jednocześnie realizowałem sobie taki też cykl malarstwa w Orłowie, bo to piękne miejsce, dużo fajnego światła i dużo fajnego słońca. No ale potem zacząłem zderzać ten fakt, że w końcu w Orłowie przez pół roku w chacie rybaka w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym mieszkał Żeromski. Pisał, że jest to najpiękniejsze miejsce na ziemi, najchętniej by się tam nie ruszał. Prawdopodobnie napisał powieść Wiatr od morza, ale mieszkał tylko pół roku, bo wyjechał na Warmię i Mazury po to, żeby na zlecenie rządu Rzeczypospolitej zbadać nastroje przed plebiscytem. Plebiscyt oczywiście przegrany, Żeromski nigdy nie wrócił. Ale kiedy przyszedł pomysł, przyspieszyły prace, to są wszystkie prace premierowe, one nigdy nie były prezentowane. No przyjmijmy, że te również słabo były prezentowane, to to zderzenie, czyli tej czerni i bieli, podkręconej oczywiście w Photoshopie, bo Photoshop jest świetnym narzędziem do różnych, do różnych obróbek i takiego bardzo kolorowego mojego świata, które powstaje z wyrwanych godzin, z wyrwanych godzin domowych. Bardzo przepraszam moją żonę, bo rzadko bywam w domu, a jak bywam, to się zamykam gdzieś tam u góry, że to może być ciekawe. No i w związku z tym udało się właśnie skonstruować tę, tę wystawę w całości. Są dwa wyjątki. Dwa zdjęcia, czyli Motława i Zatoka Pucka, tam gdzieś na końcówce wśród tych zdjęć. Reszta to jest tylko i wyłącznie Gdynia i to Gdynia widziana od strony morza. I tu są dwa wyjątki, czyli dwa ostatnie obrazy. To jest Ustka, koniec regat, spłynęły jachty, pięćset piątki, Europy, Kobiki, pejzaż nie z tej ziemi, ale fajny, kolorowy, taki dynamiczny.
No i gdzieś w Toskanii, ja wiem, gdzie to w Toskanii. Roman się śmieje z Magdą, bo wiedzą też, bo byliśmy razem. I to zapowiada kolejny cykl, który mam nadzieję się zrealizuje, a mianowicie klimaty południa Europy. Może za jakiś czas coś znowu się pokaże. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję. Zapraszam do prezentacji. Chyba tam jest jakiś zacny bar kawowy za Ja-, nie, Jacek broni, mówi, że nie da. Daj, daj trochę. Do konsumpcji zapraszam. No i Iwona chyba odda głos gościom. Ja bardzo dziękuję.